Halo, Tina, otworzysz wreszcie te drzwi? No ile mam jeszcze dzwonić? Tina! Nie no, może spróbuję wejść przez te drzwi. O, nawet nie zamknęła, a ja stoję tam już 10 minut i próbuję tutaj wejść. Tina, gdzie jesteś? Byłyśmy umówione. Halo, Tina! Czy ja dobrze słyszę, że ona jeszcze chrapie? Tina! No nie wierzę, ona jeszcze chrapie! Tina, wstawaj natychmiast!
Ale co się dzieje? Czemu ty po mnie skaczesz? Wyjdź z mojego domu, boli mnie głowa, zamknij te drzwi, ja dzisiaj nie chcę nikogo widzieć.
Tina, przypominam ci, że my byłyśmy umówione. Dlaczego ty jeszcze nie wstałaś od 10 minut? Próbuję dostać się do twojego domu, a ty masz to gdzieś?
Możesz tak nie krzyczeć, strasznie boli mnie dzisiaj głowa, proszę, ja nie chcę dzisiaj z nikim rozmawiać, zamykam się, idź sobie, na razie.
Dobra, Tina, nie interesuje mnie to. Masz 10 minut, żeby się ogarnąć, ubrać i ja czekam na dole.
Ale ja nie mam żadnych czystych ubrań, wszystko dałam do prania, nie wiem, czy mam coś wyprane, poczekaj, muszę iść do pralni, zobaczyć, czy coś będę miała dobrego na siebie.
Nie no, serio, ty w ogóle nie jesteś przygotowana dzisiaj na nasze wyjście. Miałyśmy iść na shopping i na pizzę.
Na jaki shopping, na jaką pizzę? Ja się dzisiaj z nikim nie umawiałam. Dzisiaj chciałam mieć spokojny dzień sama w moim domu.
Oj, nie, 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 umówiłyśmy się i ja cię nie odstąpię dzisiaj na krok. Jeśli chcesz zostać w domu, to ja zostanę razem z tobą i będę chodziła tuż za tobą.
Czemu nie zamknęłaś drzwi od mojego domu? Trzeba zamykać drzwi, jak się wchodzi, a nie na oścież otwarte, żeby sobie każdy z ulicy wszedł. O, gdzie ja mam te ubrania? No nie, nie wstawiła mi się pralka, wszystko jest brudne.
W dodatku masz taki kurz, jakoś śmierdzi tutaj trochę, dlatego zostawiłam otwarte drzwi. Trzeba tutaj wywietrzyć. Naprawdę, Tina, co się z tobą stało?
Tutaj nic nie śmierdzi, zamykam te drzwi, jak nie chcesz, to po prostu nie przychodź do mnie. Mam dość, idę z powrotem do łóżka, to nie jest w ogóle mój dzień.
Nie no, tragedia, trzeba tu wszystko wywietrzyć. Otwieram wszystkie okna, jakie tylko są możliwe. I jeszcze te drzwi, niech się wszystko przewietrzy. O tak, od razu lepiej.
Ja dzisiaj potrzebuję tylko trochę odpoczynku, a nie jakichś zakupów i krzyków, po prostu bym chciała odpocząć jeden dzień.
Mam pewien pomysł. Skoro Tina mnie tak traktuje, to ja zaraz wyciągam megafon i będę do niej krzyczeć.
Tina!
Tina, wstawaj! Pobudka, idziemy na pizzę!
Ty jesteś jakaś nienormalna! Czemu krzyczysz takiego megafona do mnie? Wyłącz to, głowa mnie boli! Wyłącz to, błagam, już idę tam, gdzie będziesz chciała!
O, no i zadziałało błyskawicznie, to mi się podoba, to się ubieraj i wychodzimy z tej cuchnącej twojej chaty. Ej, ale byś się jakoś ubrała, co ty chcesz iść w piżamie?
Odczep się już, Nina, ode mnie, no jedźmy sobie, trudno, pójdę w piżamie, może sobie kupię w sklepie po prostu jakieś ubrania, no nie mam żadnych ciuchów czystych.
Dobra, ale wiesz co, trochę siara z tobą jechać w piżamie na miasto, ale niech ci będzie.
No halo, ruszaj!
<laughs>
Ej, no dodaję na maksa gazu! O, co się z nim stało?
Tina, chyba za daleko nie pojedziemy tym autem. Weźmy może hulajnogi albo skuter, bo Chyba nie pojedzie, coś się stało z akumulatorem.
O nie, przecież ja dopiero niedawno kupiłam ten samochód. Dlaczego on już się zepsuł? To jest jakiś najgorszy dzień, już mam dosyć tego.
Albo wiem, pojedziemy na rowerze. Ty tak bardzo nie lubisz jeździć na rowerze, a skoro ci się zepsuło auto, to to jest świetny moment, żeby wykorzystać to i jechać na rowerze.
Nienawidzę jeździć rowerem, wolę już iść na piechotę. Gdzie mam iść? Po prostu powiedz mi, a ja tam przylezę.
Weź rower, no proszę cię, weź rower, proszę, proszę, weź, to zobacz, jak fajnie robię. Woohoo, zobacz, pojeździmy sobie.
Dobra, wezmę ten rower, tylko bądź już cicho, błagam. Po prostu nie odzywaj się do mnie najlepiej.
Woohoo, będę jechała z moją bestią rowerem. Woohoo, ale super.
Proszę, no, mam już rower, ale frajda. Już jesteś zadowolona, dasz mi święty spokój w końcu.
Dawaj, Tina, jedziemy się przejechać. Wow! I zakręcamy, jedziemy na pizzę.
Przecież już przejechałyśmy obok pizzerni, o co ci chodzi? Dlaczego musiałyśmy jechać tak naokoło? Nienawidzę jeździć rowerem, o, o.
Dzień dobry, poprosimy pizzę.
Nina? Zrobiłaś to specjalnie! Specjalnie tutaj Leona przyzwałaś, żebyśmy znowu się spotkali we trójkę. Ty wiesz, że ja go nie lubię!
Leon, o hej, co ty tutaj robisz? Jakie miłe spotkanie, nie spodziewałam się, że cię tutaj zobaczę.
O, no siemano dziewczyny, co tam u was, co wy tutaj robicie?
Dobra, dobra, już nie udawajcie, znam te wasze numery. Wy zawsze tak udajecie, że wcale się gdzieś nie umówiliście i ja potem muszę was znosić.
Nie no, naprawdę ja tego nie planowałam z Leonem, ale super cię widzieć. Dobrze wyglądasz, Leon.
No dziękuję bardzo, Nina, wiecie co, zupełnie nie spodziewałem się, że was spotkam tutaj, ale super, że jesteście, co dzisiaj robicie?
Ja idę do domu, skoro Nina ma towarzystwo, to nie jestem tutaj potrzebna. Na razie wam.
Nie, zaczekaj, Tina, zaczekaj, Tina, skoro już spotkałyśmy Leona, to pojedziemy z nim na wycieczkę rowerową na plażę.
Ale super, nie mogę się doczekać, koniecznie jedźmy razem na wycieczkę. Ej, a co się tak właściwie stało Tinie dzisiaj? Ona wstała lewą nogą, czy co?
Nie wstałam żadną lewą nogą, po prostu mam brudne ubrania, bo pralka mi się zepsuła, auto mi się zepsuło, mam po prostu zły dzień, jestem sobie w piżamie. Wiecie co, ja po prostu sobie pojadę do sklepu. Pojadę sobie kupić jakieś ubrania i tyle.
Dawaj, Leon, bierz rower i jedziemy z Tiną. Wybierzemy jej nowe ciuszki. Woohoo, Tina, ja uwielbiam shopping, tak jest.
To nie będzie żaden shopping, to będzie po prostu wejście do sklepu, ubiorę na siebie byle co i wychodzimy. Ja nienawidzę takich zakupów.
Ulala, to chyba jest jakaś nowa kolekcja. Tina, chyba musimy sobie tutaj coś fajnego wybrać. Dawaj, przymierzaj. Będę z Leonem oceniać.
Dajcie mi już spokój, idę ubrać po prostu cokolwiek na siebie, pierwsze lepsze ciuchy. O, po prostu, czy oni muszą wszędzie za mną łazić i zawsze we dwójkę?
Leo, mam świetny pomysł. Jak Tina będzie przymierzać ciuchy, to przyniosę jej coś różowego. Ona nie znosi tego koloru. Jak ona to ubierze, to się wścieknie, ale będzie śmiesznie. Może to jej poprawi humor, co?
Dobra, dawaj, dawaj, koniecznie zróbmy jej takiego psikusa, chodź szybko znajdziemy coś.
Tina, masz tutaj, ci podaję.
Dzięki, Nina, to ubiorę to, byle co wybrać, po prostu zapłacić za to i wyjść stąd i zapomnieć, że byłam na jakichś zakupach. Dobra, już jestem gotowa, możemy wychodzić.
A masz, masz z wody, ha, proszę bardzo, napij się trochę wody.
Ej, co ty robisz? Leon, ochlapany Pałeś mnie, no teraz będę musiała kupić te ubrania, które mam na sobie. Dlaczego robisz mi zdjęcia, Nina? O co ci chodzi?
Tina, wyglądasz genialnie! Różowym ci do twarzy!
Ulala, Tina, ale się ubrałaś, no ja nie mogę, jakie ciuszki.
Ale o co wam chodzi? Jakie różowe ciuszki? Jak ja wyglądam? Co ja mam na sobie? Co ty mi, Nina, dałaś?
Dobra, nie narzekaj, wyglądasz super, ja już za to zapłaciłam, więc wychodzimy i dzisiaj tak będziesz wyglądać, chodź!
Ja mam tak chodzić po mieście, ja nienawidzę różowego koloru, jak ja wyglądam, mega brzydko wyglądam i jeszcze mam na rowerze jeździć, nie, to jest najgorszy dzień na świecie!
Tina, poczekaj, bo się tak ruszasz, chcę zrobić snapa i pokazać wszystkim!
Błagam, tylko nie rób mi żadnych zdjęć głupich, Nina, proszę, jak zrobicie mi jakieś zdjęcie, to ja nie wiem, co ja wam zrobię.
Ups, ja chyba już zrobiłam i właśnie wysyłam to do wszystkich, ja i moja bestie. Tina, nikt mi nie uwierzy, jak to dostanie.
O nie, o nie, dostałam jakieś snapy, co to ma znaczyć? Leon i Nina, super, Leon zrobił mi zdjęcie, a Nina co? Ja i moja bestie Tina. Wiecie co? Dzięki, naprawdę dzięki. Bawcie się sami.
O, coś się chyba zanosiło na deszcz i właśnie mamy deszcz, Tina, ale ty chyba nie przepadasz za deszczem.
Przecież jeszcze sekundę temu było słońce! Skąd tutaj nagle wziął się deszcz? Ja nienawidzę deszczu! Ma ktoś z was parasolkę? Błagam, dajcie mi parasol, szybko!
Tina, najlepsza zabawa jest, jak jest deszcz, dawaj, ubierzemy kalosze i będziemy skakać po kałużach.
Nie jest najlepsza zabawa, jak jest deszcz. Czy wy się możecie w końcu zamknąć? Cały czas coś do mnie mówicie. Ja mam dzisiaj zły dzień. Dajcie mi w końcu spokój!
Woohoo! Ale super zabawa! Tina, jaka ty jesteś sztywniara, no dawaj, bawimy się!
To ty powiedziałaś, że ja jestem sztywniara, ja nie jestem żadna sztywniara, ja już po prostu chcę być w domu! Czego nie rozumiesz? Zabierz mnie do domu!
Leon, ale ona krzyczy, nudziara z niej totalna, dawaj, idziemy za nią.
Ja, no nie wierzę, Nina, ale z jej jest dziara, no przecież o co jej chodzi? Dosłownie pada deszcz, super się bawimy, a ona tylko by jakieś fochy strzelała.
Tina, ty tylko fochy puszczasz, Tina, fochara!
Po co tutaj przyleźliście do mnie? Ja nie jestem żadna fochara! Dajcie mi już spokój, nie chcę z wami gadać, mówiłam wam to milion razy, zostawcie mnie!
Ale Tina, o co ci chodzi? Chodź tutaj i się pobaw z nami, no.
Ja się nie chcę z wami bawić! Nie chcę się z nikim bawić, rozumiecie?
Ale patrz, teraz bawimy się razem w berka, bla bla bla, nie
Chcę być sama! Nie, nie bawimy się w
Fochara,
słyszę.
berka!
Nie
fochara,
Nie jestem
słyszę nic, chodź,
nudziara,
fochara!
bawimy
sztywniara.
Idę na ten deszcz, cicho bądźcie!
się, ha ha ha. Tina strzela fochy.
I co teraz będziesz płakać, bo pada deszcz?
A Tina, no właśnie do domu uciekniesz,
Ojeju, biedna
Możecie mnie zostawić!
co od nas?
Nie idźcie
Tina!
Chodź tutaj do nas, no nie
za mną!
Biedna Tina boi się deszczu.
uciekaj, chodź się z nami pobawić. No właśnie, deszczyk cię...
No nie idźcie za mną, kur...
Tina, co ty powiedziałaś?
Co? Tina, co ty przed chwilą powiedziałaś?
Czy ty tak poważnie do nas to powiedziałaś?
I to tak do nas, do nas, naprawdę?
Ja po prostu straciłam kontrolę nad sobą i trochę przesadziłam. Przepraszam was.
Nie wiem, co powiedzieć. Nie wiedziałam, że ty takie słowa mówisz i tym bardziej do mnie, do swojej bestii.
No właśnie, Tina, nawet ja bym się tego nie spodziewał po tobie.
Dobra, zapomnijmy o tym, chodźmy po prostu do mnie, schowajmy się od tego deszczu i no nie wiem, poróbmy coś miłego. Przepraszam, przesadziłam trochę.
Wiesz co, Tina? Ja straciłam ochotę, żeby cokolwiek z tobą dzisiaj robić. Muszę to przemyśleć. Pójdę z Leonem do mnie. A ty sobie zostań sama. Cześć!
Ej, no weźcie, no przepraszam was, no nie chciałam tego powiedzieć. To było niechcący, to w ogóle nie było do was, to było do drzewa, to było do jakiegoś drzewa, ja to powiedziałam. Ej, ej, no nie zostawiajcie mnie teraz. Jestem przemoczona, mam różowe ubrania, samochód mi się zepsuł, mam strasznie zły dzień. Ej, no proszę was, no nie idźcie beze mnie.
Tina, my chcieliśmy świetnie się bawić. Padał deszcz, to chcieliśmy to przekuć w dobrą zabawę. A ty się o wszystko obrażasz i mówisz takie słowa.
Ale jak to wy się nie chcecie ze mną kolegować? Przecież ja to niechcący powiedziałam, no weźcie, przestańcie, no.
Wiesz co, Tina? Leon ma rację. Pójdę z nim, a ty przemyśl swoje zachowanie.
Ej, no błagam was, błagam, tylko nie zamykajcie drzwi. No proszę, otwórzcie mi. Halo, będę dzwoniła dzwonkiem, aż mi nie otworzycie, rozumiecie?
Leon, ja jestem w szoku, co ta Tina do nas powiedziała. Ja się tak starałam, żeby ten dzień był fajny, no.
Ja też, Nina, naprawdę myślałem, że miło spędzimy czas i tak się ucieszyłem, jak was zobaczyłem razem w tej pizzerii.
Ona cały czas dzwoni do drzwi. Daj spokój, idź sobie, blokuję te drzwi, nie masz tutaj wstępu.
Idź sobie, Tina, nie chcemy cię tutaj. Jak mówisz takie brzydkie słowa, to się możesz bawić sama w swoim domu. Pa!
Deszcz tak mega nawala. Dobra, wiecie co? Pójdę lepiej do siebie. I tak chciałam dzisiaj spędzić sama trochę czasu i mam takie straszne różowe ubrania, no jak ja wyglądam, muszę się schować.
Leon, trochę mi szkoda Tiny. Ona naprawdę dzisiaj była wkurzona, a każdemu zdarza się taki gorszy dzień. Tylko to nie zmienia faktu, że nie powinna tak brzydko mówić.
No wiesz co, Nina, w sumie to racja, jakby nie zawsze jesteśmy przecież tacy pozytywni i w ogóle uśmiechnięci każdego dnia. Może po prostu Tina naprawdę miała gorszy dzień, a my jej trochę go jeszcze pogorszyliśmy swoim zachowaniem.
No nic, ja chciałam dobrze, nie miałam złych intencji. Niech ona się nad tym zastanowi, dajmy jej na to czas, a teraz chodź, usiądziemy sobie tu i pooglądamy jakiś film.
Jestem załamana, nie poznaję sama siebie. Co we mnie wstąpiło, że ja takie coś powiedziałam? Przecież oni mi w życiu tego nie wybaczą. A czy wy byście mi wybaczyli, widzowie? Ja naprawdę nie chciałam tego zrobić, strasznie tego żałuję i wy nigdy nie mówcie takich słów, dobra?
Rozmawiam sobie teraz o tym wszystkim z Leonem i nie wiem, co mamy zrobić.
No właśnie, widzowie, my nie mamy pojęcia, co zrobić, ale wy możecie napisać nam w komentarzu, czy powinniśmy wybaczyć Tinie.
Muszę posiedzieć sobie sama w domu i przemyśleć swoje złe zachowania, a wy w tym czasie wbijajcie do Niny na kanał. Nie ma jej tutaj na tym pożegnaniu, bo muszę zakończyć ten film sama, bo ona się na mnie obraziła, ale w ogóle jej się nie dziwię. Wbijajcie też na naszą grupę Robloxową Team Nina I Tina. Wszystkie linki macie w opisie. Dzięki, że oglądaliście i powiem to sama, bo Niny tutaj nie ma. Pa!